Czarny jak diabeł od syfu, w którym tu żyłem, bo tylko zło, zło, zło. I wyrwać się na chwilę, to nie czasy pod klatą, bo sztukę robię, ja to ten zielony goblin, no bo znowu bombę robię, to już dziesiąta butla dżina nie ma, jak nie było, żadne wersy o ruchaniu szmat. Nie żyję tak, nie dostaniesz kota w worku, jak nie wrzucisz mnie do niego, czekasz na moje CD jak na Legal Mary Jane. Znowu tam gdzieś po nocy, jakbym wjebał anakondę w moim dresie parę słów, jakbym jechał z pracetowcem. Ci nowi NC, brak im autentyczności, to boki, noszę paskę jak dosu, to i ten sam krok. Kitram pucham w dużych bluzach, to mój rock and roll, nikt nam nie zabroni marzyć, dzieciaku, weź to rozkmin, i zawsze to będę nosił. Wszystko się kręci jak ten diabeł, tak
Ten diabeł, tak majski, to Looney Tunes, to klucze jakieś bajki. Jej, jej.
A masz to swoje z buta, jak to.